Czy wiedziałaś o tym, że piękna skóra zaczyna się już w środku? Aloes to nie jest tylko roślina do smarowania na oparzenia, to jest taki naturalny eliksir, który działa od wewnątrz, właśnie wpływając na nawilżenie naszej skóry, elastyczność i blask. Dlaczego to jest takie ważne? Bo nawet najlepszy krem nie zadziała, jeśli właśnie organizm nasz jest odwodniony i brakuje mu składników odżywczych, a aloes jest to aż 99% wody, ale nie byle jakiej. Jest to woda biologicznie aktywna, która nawilża każdą komórkę od środka. Bardzo ważne jest to, że aloes zawiera ponad 200 składników aktywnych, w tym witaminy A, C, E, które właśnie działają antyoksydacyjnie i spowalniają procesy starzenia się skóry. Co jest bardzo ważne, że aloes działa też na nasze jelita, a to właśnie tam zaczyna się zdrowie naszej skóry. Lepsze trawienie równa się mniej toksyn, równa się mniejsze ryzyko wyprysków i stanów zapalnych. A jakie są efekty? No oczywiście skóra się staje bardziej nawilżona, jędrna, promienna, ale nie tylko wygląda lepiej, ale też nasza skóra lepiej się czuje. Jeśli Ty też zmagasz się właśnie z przesuszeniem, szarą cerą, trądzikiem, czy nawet utratą blasku, może warto właśnie zacząć od takiej porcji aloesu na czczo. I pamiętaj, piękno naprawdę zaczyna się od środka.